Hej, gram i gadam, witam was bardzo serdecznie ludziska, z tej strony Solak, witam was w kolejnym i tak naprawdę najważniejszym poradniku z serii Call of Duty Black Ops cztery Zombie na mapie dziewięć, a jest to oczywiście full Easter egg, na który każdy, każdy, ale to absolutnie każdy czekał na tym kanale, także kurde, zlajkujcie ten materiał, bo jeszcze nie zrobiłem, zrobiłem trzy czwarte materiału, a już mi to zajęło osiem godzin. Do tego jeszcze przyjdzie montaż i y, cała reszta tekstu, także mam nadzieję, że wam się spodoba. Nie zawiedźcie mnie łapeczkami w górę. Powiedzmy sobie szczerze, jeżeli będzie pod tym wideo sto piętnaście łapeczek w górę, to ja będę bardzo zadowolony i będę wiedział, że jest w ogóle sens robić tak długie i tak pracochłonne materiały, także nie zawiedźcie mnie, a teraz zapraszam do oglądania. Pierwszy krok to wykonanie trzech pierwszych wyzwań, po to by otrzymać harmonię i fragment części do zbudowania pułapki kwasowej. Już nagrywałem o tym poradnik numer cztery. Po więcej informacji, bo jest tego dość dużo, odsyłam do tego poradnika. Link będzie w opisie i adnotacja przy końcu filmu, tak więc zapraszam. Drugi krok to odblokowanie Pack-a-Puncha. Żeby to zrobić, należy pokonać wszystkich czempionów czterech wież. Również nagrywałem o tym poradnik, więc zakumpluj się z tym poradnikiem, a dopiero potem przejdź do kolejnych kroków. Jeśli oczywiście nie wiedziałeś, jak to zrobić. Link w opisie. Trzeci krok to zdobycie kamiennej głowy, by ją przerobić na lejek, który z kolei potrzebny jest nam do zatrucia skrzyni i otrzymania skorpiona. To wszystko jest zawarte w poradniku numer cztery, także zapoznaj się z nim, a zrozumiesz cały trzeci krok. Czwarty krok to znalezienie konkretnej czaszki z symbolem. Może ona być w dwunastu różnych miejscach całej świątyni, więc bardzo pomocna będzie ta grafika, którą teraz widzicie na ekranie. To ona wskazuje wszystkie spawny czaszki. Gdy już ją znajdziecie, trzeba obok niej użyć broni specjalnej. Obojętnie czy to jest młot, czy berło, czakramy lub żmija i smok. Musi to być broń specjalna. Wystarczy jej tylko użyć w pobliżu, a czaszka sama wpadnie nam pod nogi. Będąc w posiadaniu czaszki, należy ją wsadzić do młynka w lokacji Zatopiona Krypta i tam za pomocą skorpiona zmielić na proch. Robimy to w następujący sposób. Wkładamy czaszkę do młynka i naładowanym pociskiem skorpiona strzelamy. To właśnie wtedy młynek zacznie działać. Gdy przestanie mielić, powtarzamy strzał. Po trzecim strzale możemy odebrać proch.
Warto tu dodać, że młynek może pojawić się w trzech miejscach. Wychodząc ze świątyni schodami po lewej stronie lokacji, naprzeciwko nich obok okna od lewej, jak i prawej stronie. To był pierwszy z trzech kawałków potrzebnych do easter egga. Piąty krok. Teraz możemy przejść do drugiego kawałka easter egga, jakim jest drewniany pal. Możecie pierw zdobyć ten kawałek drewna, a później zmielić czaszkę. Ale jeśli już jesteście w pobliżu młynka, to po co się wracać? Pal zdobywacie tylko wtedy, gdy na mapie pojawi się gladiator. To on musi przeciąć go ze stosu, rzucając swoim toporem. Ustawcie się tak, by linia jego rzutu trafiła koniec stosu, tym samym odcinając kawałek drewna. Podnosimy go i umieszczamy nad kotłem w wieży Odyna. Czekamy dwie pełne rundy i zabieramy węgiel drzewny. To właśnie jest nasza druga część easter egga. Warto nadmienić, że na arenie znajdują się dwa stosy i jest to obojętne, w jaki gladiator mierzy. Z obu da radę odciąć kawałek drewna. Szósty krok. Trzecim i ostatnim elementem jest zdobycie kupy. Tak, dobrze słyszeliście. To kupa jest nam potrzebna. Żeby ją zdobyć, musimy mieć negatywne nastawienie tłumu do nas, a więc kciuk w dół podświetlony na czerwono. Do tego doprowadzić możemy ciągłym podpalaniem się, jak i rzucaniem granatami, tudzież strzelaniem w widownię. Dlatego zawsze powinniśmy robić to jako ostatni krok tej części easter egga. Gdy już zostaniemy znienawidzeni przez tłum, zaczną oni rzucać w nas łajnem. To wtedy znajdujemy je i podnosimy. Siódmy krok. Całą mieszankę trzech części zanosimy do wazonu w łaźni wieży Zeusa. Przeczekujemy dwie rundy. Gdy będą gotowe do wzięcia, zauważycie unoszącą się woń. Prawdopodobnie taką samą jak po znoszonych czterodniowych skarpetkach. Zabieramy tę papkę i kładziemy w wieży Danów Arboretum. Przeczekujemy znów dwie rundy, aż nie zaczną wydzielać woni. W międzyczasie musimy ulepszyć broń z dodatkiem bomba ogniowa. Zabijamy kilku zombie na środku łajna. Zadziała to tylko gdy zabijemy je bombą ogniową. Wtedy w pomieszczeniu zabłyśnie na biało, a to znak, że możemy wykonać próbę daną. Klikamy na łajno i zaczynamy wyzwanie. Wyzwanie polega na rozwaleniu czerwonych jaj.
Są one mocne, więc przydatny jest eliksir na skróty, dzięki czemu nie będziemy musieli przeładowywać broni. Po każdym rozwaleniu dostajemy max ammo, a to duże ułatwienie. Łącznie jest trzy etapy na każdym piętrze. Po ukończeniu głos powie, że Danu jest zadowolona, a jej oczy zaczną świecić. Ósmy krok to szukanie byczych symboli na mapie. Znajduje się ich dziewięć. Każdy jest w innym miejscu. My potrzebujemy strzelić w cztery takie symbole. Po każdym z nich wyskoczy na nas gladiator, którego zabijamy. W ten sposób składamy ofiarę dla boga Ra. Na nagraniu pokażę wam kolejne miejsca, gdzie ja miałem symbole, a pozostałe pokażę graficznie. Po ostatnim zabitym gladiatorze możemy iść do wieży Ra, by poddać się próbie.
Bóg Ra przebudził się! Jego oko pada na wiernych.
Klikamy pierwszy symbol na obelisku i zaczynamy wyzwanie. Teraz będą nam potrzebne te grafiki. One oznaczają specjalne zombie, które należy zabić w odpowiedniej kolejności. A ta podawana jest na obelisku, więc gdy pojawi się, szybko zapiszcie je na przykład na czacie. Zwykłe zombiaki możecie zabijać na bieżąco, ale gdy trafi się specjalny, musicie wiedzieć, w jakiej kolejności je zabijać. Najgorszy jest magma zombie, bo wystarczy zbliżyć się do niego, a ten wybucha, rozwalając wszystkie inne dookoła. Więc nim się pojawi, rozwalajcie szybko pozostałe specjalne zombie. Oczywiście w podanej kolejności przez obelisk.
Dawaj, zimną wodę. Trutka. Już? Udało się. Dobra. Dobra, gotowy na drugą rundę? Druga runda. Uwaga. Yy, to była trutka, brawler, ogień, chyba zaraza. Trutka, brawler. Zaraz, co ja, mu- co ja mówiłem teraz? Bo jest bo i woda. No i już właśnie leci. Widzicie? Jak tylko tego skurwysyna zobaczę. Dobra, udało się. Dobra, poszło w miarę szybko.
Dziewiąty krok. Po udanym wyzwaniu Ra możemy podejść na środek areny w miejsce wyzwań i klikamy te symbole. W ten sposób przenosi nas na dolną część mapy. A naszym zadaniem jest znajdywanie czterech tak zwanych wkrętów, które trzeba wkręcić z ulepszonej broni. Nie muszę wam dokładnie opisywać ich miejsc, bo łatwo je zauważyć, a znajdują się one w tunelu Odyna, w zawalonym tunelu w tunelu Danu i w przeklętej komnacie. Teraz potrzebujemy ulepszonej broni z dodatkiem kilowat. Jak już taką zdobędziemy, udajemy się na arenę. Tam zobaczycie cztery elektryczne niewielkie pola. To w tych polach musimy zabić kilku zombie, będących pod wpływem kilowatu. W ten sposób ładujemy kule elektryczne. Gdy już załadujemy wszystkie, utworzą swego rodzaju krąg i przenikną do miejsca wyzwań. Właśnie w taki sposób przyzywamy burzę. Tak zwie się ten etap easter egga. Klikamy kulę i przenosimy się do miejsca prób Zeusa. Jedyne co musimy zrobić, to przetrwać, zabijając brawlery i gladiatorów. Po wszystkim przenosimy się z powrotem, a Zeus jest zadowolony i jego oczy zaczynają świecić. Dziesiąty krok. Idziemy do podziemi, gdzie znajdziemy łącznie dziewięć symboli. Trzeba w nie strzelić z Wonder Weapon, innymi słowy ze Skorpiona. Zobaczcie, jak ja to robię, bo dokładnie tak należy strzelać. Wystarczy dobrze ustawić się w linii, tak by pocisk przeszedł w tej samej trajektorii, co wyznaczone symbole za ścianami. I chodzi o to, by te symbole w pewien sposób się połączyły za pomocą Skorpiona. Że dobrze się wstrzeliliście, poznacie po tym, jak symbole nie przestaną znikać. Teraz idziemy do jamy, a tam wystarczy stanąć na srebrnej klapie, by uwolnić potępionych.
Albo
Zaczyna się dość żmudny proces zabijania każdego rodzaju zombie. Może to potrwać nawet dwadzieścia minut. Gdy już przestaną wychodzić, rozejrzyjcie się, czy na kracie nie leży klucz, bo taki powinien się pojawić. Podnosimy go i jesteśmy wolni. Teraz przygotowywujemy się na boss fight. Jedenasty i ostatni krok. Walka z bossem.
Nim podejdziecie do kraty na arenie, upewnijcie się, że macie wszystkie perki, dobrą broń i pełną tarczę. Niezastąpioną bronią z bossem jest wyrzutnia rakiet. Absolutny must have, jeśli chodzi o tę walkę. Dalej to już tylko od was zależy, jak sobie poradzicie. O ile z gladiatorami i tygrysami nie ma problemu, tak z pierwszym i drugim bossem jest ciężej. Pomocnym tipem okazuje się być trzymanie blisko obeliska, bo tam was słoń nie zdrepta. To właściwie wszystko, co mogę powiedzieć w tym kroku. Reszta zależy od was. Zanim zobaczycie ostatnią cutscenkę, chcę wam podziękować za obejrzenie do końca. Pamiętajcie, że liczę na was, więc nie chcę się powtarzać. Pokażcie swoją moc pod tym poradnikiem, bo łącznie wyjął mi on dwanaście godzin z życia, więc mam nadzieję, że to docenicie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.
Dziewiątka nie może się dłużej ukrywać. Co kiedyś należało do nich, teraz będzie nasze.
Novem Ignotum! Proklamacja Novem Ignotum nakazuje. Musisz okazać nam łaskę.
Nie powinnaś znać tych słów. Jesteś tylko durną niewolnicą.
Wiem więcej niż ci się wydaje i nie jestem niewolnicą.
O czym ty mówisz, Scarlett? Zabierajcie te brudne łapska!
To niemożliwe! Chyba, chyba tu umrzemy!